Rafał, wielkimi krokami zbliża się Festiwal Przebojów Weselnych. Czego my się mamy spodziewać?
Oj, na pewno świetnej zabawy. Zawsze e, Festiwal Weselnych Przebojów e, na pewno gromadzi mnóstwo osób w Mrągowie, ale też i przed telewizorami e, Polsatu.
Czyli rozumiem, że najlepsi artyści i najlepsi prowadzący.
No, artyści to na pewno najlepsi, a prowadzący, no to jak widać od ośmiu lat się nie zmieniają, więc chyba gdzieś tam już sobie zaklepaliśmy miejsce i czujemy się tam swobodnie i fantastycznie.
No właśnie, ty od ośmiu lat prowadzisz ten festiwal. Jaka atmosfera tam panuje za kulisami?
Oj, za każdym razem za kulisami jest gorąco, wesoło, no i świetnie każdy się bawi. Akurat przeboje weselne w naszym społeczeństwie naprawdę są lubiane i widać to po, po tym, jak licznie przybywają ludzie do Mrągowa, ale też i jaką mamy oglądalność w telewizji.
A ile jest prawdy w tym, że masz taką tradycję, że wskakujesz do jeziora po zakończonym festiwalu?
No zawsze, zawsze jest to tradycja od pierwszej edycji tego festiwalu.
Mhm.
Zawsze jak się kończy festiwal, to oczywiście na Nagórska wskakuje do jeziora coś, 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 tak? Coś.
Coś, ale na, na Nagórska, że jak to na Nagórska totalnie? To ja pa, pa, paparazzi tam wyślę w takim razie.
A, to trzeba przyjechać i zobaczyć. Trzeba to przyjechać, trzeba przyjechać, no właśnie i zobaczyć.
Dobrze, no to w takim razie my przyjedziemy piętnasty szesnasty, tak?
piętnastego, szesnastego, piętnastego mamy oczywiście odnowienie naszego ślubu i wesela, a szesnastego poprawiny.
Mhm. Rafał, od dwa tysiące osiemnastego roku w mediach pojawia się informacja, że ty jesteś już o krok od tego swojego prawdziwego ślubu, ale nie możesz go dokonać. Dlaczego?
Cały czas szukam miejsca odpowiedniego, żebym mógł e, gdzieś tam zrobić wesele, wyprawić wesele. E, no, pomalutku już niedługo to się wydarzy.
Ta od, dwa tysiące, od dwa tysiące osiemnastego tak mówisz, to jakie to miejsce musi być? Co to za miejsce?
O Jezus, wyjątkowe, wyjątkowe, na pewno nie to. <laughs> Nie,
No ale że wyjątkowe, co to dla ciebie znaczy, że wyjątkowe?
no, musi naprawdę mnie czymś zaskoczyć i naprawdę muszę czuć tam dobry flow i energię, ale tak naprawdę e, wydaje mi się, że, że jeszcze muszę z kilkoma osobami się chyba pokłócić, bo mam za dużo znajomych, <laughs> których miałbym zaprosić.
Mhm. A, okej, czyli trzeba byłoby ograniczyć. Powiedziałeś, że o krok, czy ty chciałbyś nam coś powiedzieć?
No ja oczywiście, ja cały czas mam dużo do powiedzenia, więc <laughs> mówię wszystkim, że bardzo wszystkich pozdrawiam i no jesteście zaproszeni na te wesele wszyscy.
Okej, dobra. No dobrze, to ile redakcja Pomponika ma przynieść w kopercie?
No właśnie, no, żeby to się nie zdarzyło, to co często się zdarza na weselach w Polsce, że są puste koperty, więc mam nadzieję, że nie będzie tej pustej koperty.
Mhm. A czy twoim zdaniem danie pustej koperty to siara? Wstyd?
No zależy chyba, że jakiś tam jest voucher, no to rozumiem, no ale chyba tak, chyba delikatna siara jest.
Dobra, to chodźmy do ostatniego pytania. Ostatnio miałeś okazję tańczyć z Anią Lewandowską. Jak oceniasz jej taneczne umiejętności?
O, oceniamy umiejętności Anki na naprawdę wysokim poziomie, jest amatorką, e, pokochała taniec i strasznie to szanuję i dziękuję jej za to, że promuje taniec w naszym kraju, bo widać, że wszyscy teraz tylko o tym mówią, mówią właśnie o tańcu i dla mnie to jest naprawdę coś niesamowitego i wspieram ją, kibicuję jej, mam z nią kontakt, więc zawsze gdzieś tam, zawsze ją wspieram w tym, co ona robi.
Mhm. Czyli nieoszlifowany talent taneczny?
Wydaje mi się, że, że nieoszlifowany, nie, może i oszlifowany, tylko że może za późno zaczął być szlifowany, i, ale widzę, że naprawdę najważniejsze jest to, że mieć zapał i chęci i widać, że Ania ma zapał i chęci i sprawia jej dużo przyjemności.
Mhm. A kiedy zatańczę w tańcu? Podpytałeś ten coś?
Ja wiem, kiedy zatańczę, ale tego nie mogę powiedzieć.
O Jezus, Boże, dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Takie newsy po prostu. Dwa mam, dwa, że o krok i wiem, kiedy zatańczę.
A widzisz? No widzisz, i warto było przyjechać?
No, możemy się rozchodzić, możemy się rozchodzić.
Bardzo, możemy się rozchodzić, ale zapraszamy do Mrągowa piętnastego sierpnia.
Jasne, tak, dziękujemy, cześć.